Witam Cię serdecznie. Nazywam się Olga Stępińska i prowadzę Szkołę Numerologii. Więcej na temat szkoły i mnie znajdziesz na www.szkolanumerologii.pl. Tematem dzisiejszego spotkania będzie rok numerologiczny, który zmienia nam się 7 września 2021 roku. Wszystkie wibracje dokładnie wtedy zaczynają swój nowy rok numerologiczny. Według numerologii nie zaczyna on się w styczniu, jak jest to w przypadku roku kalendarzowego, ale wcześniej, już we wrześniu. Czyli teraz od września już będziemy pod wpływem nowych liczb, które się będą nami opiekować. Rok numerologiczny informuje nas o tym, jakie będą się tworzyć zewnętrzne, tak zwane oczywiście, zewnętrzne warunki. Warto jest to wiedzieć, żeby łatwiej było planować. Przed Tobą 12 miesięcy nieograniczonych możliwości. I myślę, że to taki podarunek od liczb, że możemy dowiedzieć się, na co i kiedy będzie nam sprzyjać energia. I teraz zauważmy, że w roku 2021 mamy taki podział. Wszystkie jedynki numerologiczne wchodzą w siódmy rok numerologiczny. Dwójki wchodzą w ósmy rok numerologiczny. Trójki wchodzą w dziewiąty rok numerologiczny. Czwórki rozpoczynają, czyli wchodzą w pierwszy rok numerologiczny. Piątki wchodzą w drugi rok numerologiczny. Szóstki wchodzą w trzeci rok numerologiczny. Siódemki wchodzą w czwarty rok numerologiczny. Ósemki wchodzą w piąty rok numerologiczny, a dziewiątki w szósty rok numerologiczny. Jeśli się w tym pogubiłeś, nic nie szkodzi. W opisie filmiku zamieszczę Ci link do mojego bloga, gdzie będziesz miał wszystko napisane. A teraz posłuchaj charakterystyki kolejnych lat numerologicznych. Zaczynamy od początku, czyli od pierwszego roku numerologicznego.
Drogie czwórki, bo to Wy teraz wchodzicie w pierwszy rok numerologiczny. Za Wami trudny czas. Czas pożegnań, czas zamykań, czas, kiedy czuło się, że coś się skończyło. Ale wiadomo, że coś musi się skończyć, żeby mogło pojawić się coś nowego. Dlatego przed Wami jeden. Wszechświat wspiera wszystkie nowe rzeczy, które chcecie rozpocząć. Jeśli nawet czujecie, że macie dużo pomysłów i rok to za mało, by je zrealizować, notujcie je. To bardzo ważne. Planujcie to, co będzie z Wami i w Was przez najbliższe 9 lat, bo dokładnie teraz zaczynacie nowy, absolutnie piękny, 9-letni cykl. Nie bójcie się twórczości i kreatywności. Do wszystkiego podchodźcie z nadzieją i bądźcie otwarci na wszystko, co może się u Was wydarzyć. Pamiętajcie, że stary cykl 9-letni już się skończył i warto teraz napełniać się świeżością, nie odgrzewać starych schabowych, tylko przygotowywać nowe, świeże i pełne możliwości dla Was sytuacje. Życzę pomysłowości, życzę radości i tego, żeby dobrze wykorzystać energię jedynki. Przed nami drugi rok numerologiczny, w który wchodzą piątki. Kochane piątki, wiem, jakie jesteście i jakie macie temperamenty, jednak drugi rok numerologiczny zaprosi Was do tego, aby troszkę odpocząć, aby troszkę się zdystansować. Jeśli dobrze wykorzystałyście potencjał jedynki, teraz możecie czuć się trochę zmęczone, możecie potrzebować pobycia trochę ze sobą. Wiem, że waszą naturą jest być w towarzystwie i dla ludzi, ale drugi rok osobisty może zaprosić Was do tego, żebyście były same ze sobą. W pracy będziecie występować w roli dyplomaty. Stańcie czasem na uboczu i pozwólcie, aby sprawy po prostu się mogły toczyć.
Rok dwójki nie jest ani dobry, ani zły. To czas na to, by się po prostu uspokoić i tym samym zwiększyć perspektywę postrzegania otaczającej cię rzeczywistości. Niczego nie przyspieszajcie, niczego na siłę nie manifestujcie. Pozwólcie, aby energia mogła działać. Wiem, drogie piątki, że dla Was to może być trudny rok. Drogie szóstki, po spokojnej dwójce, gdzie mogłyście mieć wrażenie, że no, tak się dzieje spokojnie, przed Wami trójka. Mam nadzieję, że pamiętacie swoje plany, które miałyście w pierwszym roku numerologicznym, bo teraz mogą Wam się zacząć spełniać i manifestować. Trójka numerologiczna powoduje dobre zbiegi okoliczności. Jesteście w dobrym miejscu i w dobrym czasie. Warto się na to otworzyć. Na co należy uważać? Trójka numerologiczna to też rozrzutność czasu, czasem pieniędzy. Warto jest na to zwracać uwagę i wykorzystać naprawdę potencjał roku 3, a nie spędzić go na towarzyskich biesiadach. Oczywiście bliscy i relacje, które z nimi tworzymy, też są bardzo ważne i w trzecim roku numerologicznym można spędzić w nich troszkę więcej czasu, ale bez przesady. Trójka to też bardzo dobra wróżba, jeśli chodzi o sprawy zawodowe. Warto się na tym skupić. Trójka ułatwia też zakochanie, więc jeśli do tej pory jesteś samotny albo w twoim związku jest trudno, no to otwórz swoje serce i pozwól, aby trójka mogła je rozgrzać. Przed nami czwarty rok numerologiczny i w tym momencie w roku 2021 w czwarty rok numerologiczny wchodzą siódemki. Drogie siódemki, czas do pracy. To, co do tej pory robiliście, robiłyście, mogło być w przestrzeni radości, lekkości, bo taka jest trójka. A ten rok właśnie skończyliście. Więc teraz, drogie siódemki, proszę, zakasajcie rękawy i zacznijcie siać. Czwarty rok bowiem to rok siewu. Rok, w którym bardzo ważna jest praca.
Nie chcę użyć słowa poświęcać się dla pracy, ale zwróćcie na to uwagę, że czwarty rok numerologiczny może w przyszłości, już niedalekiej, przynieść Wam cudowne owoce tego, co właśnie siejecie. Dlatego odłóżcie wszelkie inne pomysły na ten rok i zastanówcie się, co możecie zrobić w pracy. Jednak unikajcie ryzykownych inwestycji. Nie bierzcie w tym roku kredytów. Czas i pieniądze inwestujcie w siebie i w swój rozwój. I równocześnie obserwujcie, co możecie zrobić dla świata, co jest teraz potrzebne i co wróci do Was, na przykład w postaci dobrej energii pieniądza. To troszkę nudny rok, umówmy się, ale jest potrzebny, bo tak jak wspomniałam, siejemy po to, żeby później w roku piątym, ósmym i troszkę dziewiątym zbierać to, co teraz zostanie zasiane. Czego serdecznie Wam życzę. Owocnych plonów. Przed nami piąty rok numerologiczny, w który w tym momencie, czyli w roku 2021, wchodzą numerologiczne ósemki. Drogie ósemki, przed Wami długo oczekiwane zmiany. W końcu mogą się zamanifestować. Pamiętacie, o czym marzyłyście w pierwszym roku tego cyklu, czyli w pierwszym roku numerologicznym? To teraz pozwólcie działać energii. Żadna inna liczba nie doenergetyzuje Was tak, jak piątka. Dlatego otwórzcie się na to, by wykorzystać ten potencjał. Nie obawiajcie się ryzyka. Efektywnie finalizujcie własne zamierzenia i transakcje. Podejmujcie wszelkie działania, na które macie ochotę. Wszystko sprawdzajcie. Los Wam sprzyja. Piątka pomoże czuć Wam wiatr we włosach. To doskonały moment, by naprawdę odpuścić przeszłość i otworzyć się na to, co tu i teraz. Doświadczajcie tego. Doświadczajcie tego wiatru we włosach, który powoduje piątka, który może wiele spraw ułatwić i pozwolić, by wydarzyły się same z siebie.
Zatem, drogie ósemki, życzę Wam, abyście w tym roku popłynęły i odpuściły Wasze bardzo czasem konserwatywne poglądy i otworzyły się na to, co wszechświat może Wam zaproponować. Przed nami opis szóstego roku numerologicznego, w który we wrześniu 2021 roku wchodzą numerologiczne dziewiątki. Po roku burzliwej piątki możemy zacząć doświadczać spokoju, harmonii i szczęścia. Szósty rok to idealny czas, żeby się zakochać, żeby spędzać czas z rodziną, żeby przypomnieć sobie, że relacje, które tworzymy z innymi, są dla nas bardzo, bardzo ważne. Jest to rok, który zdecydowanie będzie sprzyjał zacieśnianiu węzłów. Pozwólmy sobie na to, by teraz nie szaleć, wyciszać się i pracować ze sobą stabilnie i harmonijnie. Sytuacja finansowa w tym roku może ulec znakomitej poprawie, gdyż mogą po prostu podokańczać się wszelkie projekty, które zaczęliśmy w roku piątym. To również dobry rok na założenie startupu, dlatego że wokół jest energia dobrych ludzi, którzy mogą nam w tym pomóc. W roku szóstym ważna jest również praktyka medytacji. Dobrze, by otwierać swoje serce i pole serca na innych i na to, co dobrego możemy razem przeżyć. Siódmy rok numerologiczny, w którym we wrześniu 2021 roku wchodzą jedynki numerologiczne, może być dla nich trudny. Jedynka bowiem to osoba, która bardzo lubi być w grupie, bardzo lubi coś tworzyć, natomiast siódmy rok numerologiczny spowoduje, że będzie prawdopodobnie wolała zostać w domu. Siódmy rok numerologiczny jest idealny na to, żeby pracować głęboko ze swoją podświadomością, ze swoją świadomością i ze swoją nadświadomością, czyli wszystko, co łączy się z rozwojem duchowym, z rozwojem osobistym. Drogie jedynki, Ten rok to nie jest czas na działania tak zwane zewnętrzne. To nie jest dobry moment, żebyście rozpoczynały na przykład nową działalność, na siłę zmieniały związek czy otwierały się na nową pracę. To jest czas na to, żeby pobyć ze sobą w swojej jaskini. Jeśli wasi znajomi będą mieć z tym problem, bo nagle nie będziecie na wszystkich możliwych eventach, przeproście i powiedzcie, że po prostu teraz macie rok siódemki i musicie zagłębić się w siebie. To jest bardzo ważne dla waszego rozwoju. To jest taki rok, który już trochę podsumowuje ten 9-letni cykl, ale też buduje was na nowo. Taka okazja będzie znowu za 9 lat, więc wykorzystajcie ją dobrze. Poznajcie siebie w pełni. Tego Wam serdecznie życzę. Przed nami 8. rok numerologiczny, czyli rok na kasę. We wrześniu 2021 roku w rok numerologicznej ósemki wchodzą dwójeczki. Dlatego właśnie, drogie dwójeczki, dokładnie w tym momencie otwórzcie się na to, że zostaną domknięte wasze 7-letnie działania. Tak samo jak mówiliśmy przy roku czwartym numerologicznym, że jest to rok siewu, tak 8. rok numerologiczny to jest czas zbioru. Czyli dokładnie przeanalizujcie waszą sytuację finansową, pomyślcie, co mogłoby się w niej jeszcze zmienić, jeśli oczywiście macie takie potrzeby, albo po prostu poczekajcie na to, żeby mogło się spełniać. Jeśli planujecie nową działalność, nowe inwestycje, wszystko, co jest związane z pieniędzmi, nawet jeśli miałyby być to jakieś ryzykowne rzeczy, warto je przemyśleć, warto zobaczyć, bo ósemka, czyli liczba pieniądza, Wam naprawdę sprzyja. Emanujecie w tym roku naprawdę potężnym magnetyzmem i mocą i możecie być zdziwione czasem, że ludzie traktują Was inaczej niż zwykle, bo Wy, drogie dwójeczki, z natury jesteście łagodne i wrażliwe, a tu w tym roku możecie wejść wręcz na stołek autorytetu, czego Wam oczywiście życzę, jeśli macie takie marzenia. Natomiast, drogie dwójeczki, kasa niech do Was płynie, niech Wam będzie dobrze, niech się spełnia i żebyście mogły poczuć dobrobyt i dobrostan.
Przed nami charakterystyka numerologicznego roku 9 i w ten czas wchodzą teraz trójeczki. Drogie trójki, przed Wami rok, który zakańcza dziewięcioletni cykl. Może być trudno, może być ciężko, bo ludzie z natury mają problem z pożegnaniami, ale to jest nieuniknione. Nie otwierajcie teraz żadnej firmy, nie zmieniajcie na siłę pracy, chyba że szukacie długo już pracy, to w tym roku jest duża szansa, że ona się znajdzie. Nie wchodźcie raczej w zupełnie nowe związki. Dbajcie o to, aby niczego nie zatrzymywać. To czas pożegnań, czas zakończeń i jeśli macie z tym problem, to odsyłam Was do takiej medytacji na moim kanale Odpuszczam przeszłość i tam po prostu pracujcie nad tym, co się będzie Wam wydarzać. Pamiętajcie, że trzeba zakończyć stare, by mogło powstać nowe. Wszystkie pomysły odłóżcie na następny rok, takie nowatorskie pomysły, a skupcie się teraz na tym, by domknąć to, co stare. Pamiętajcie, ten rok minie szybciej niż myślicie. Uzbrojcie się w cierpliwość, kochane trójeczki, i pozwólcie, aby mogło się domknąć to, co stare i odejść to, co już niepotrzebne. To tyle z mojej strony, kochane wibracje numerologiczne, kochane osoby, piękne istoty. Zapraszam Was na mojego bloga, gdzie znajdziecie więcej informacji w formie napisanej. Może tak Wam będzie wygodniej. Pozdrawiam serdecznie, Olga Stępińska.